Tam, gdzie chłód i gdzie zamglony szczyt, musimy iść, nim przyjdzie świt.
Rorate caeli desuper, et nubes pluant iustum.
Pokój i dobro. To ja, Mateusz. Niech was nie zwiedzie mój dzisiejszy strój. Ale skoro mamy mówić o przygodzie i zapraszać na wyprawę, to kto to lepiej zrobi jak Gandalf. Więc tak trochę po Gandalfowemu, stąd fajka. Ale jak już coś zapalić, to lepiej zapalić o, taki wieniec, nie wieniec, ale adwentowy, bo przecież pierwsza niedziela. To i zdrowiej, a i po covidzie bardziej wskazane. Zapraszam was na wyprawę, na adwentową wyprawę. Nie siedzieć w domu, to znaczy siedzieć w domu jak najbardziej, no bo przecież mamy epidemię i lepiej kontakty ograniczać. Ale nie siedzieć może tak emocjonalnie. Wyruszyć wyobraźnią, wyruszyć chęcią, wolą, ruszyć się, by inaczej przeżyć w tym roku adwent. No bo no jest inny. Mamy ograniczenia i tych ograniczeń oby nie przybywało. Więc mamy też okazję, mamy więcej czasu, więc inaczej możemy ten adwent przeżyć. Nie tylko jako mycie okien, nie tylko jako sprzątanie, wycieranie kurzy, a może zatrzymać się przy kubeczku kawy, herbaty w dobrym towarzystwie rodzinnym, bo rodzinne zawsze dobre. I wyruszyć do Betlejem, no bo przecież tam adwent zmierza. No to przyjrzyjmy się. Tak wygląda Palestyna. No dobra, to teraz mamy Palestynę współczesną, a teraz się cofniemy. No może nie aż tak daleko, bo to Betlejem, do którego będziemy zmierzali, jeszcze puste, ale zapełni się postaciami. Codziennie jedna postać zawędruje na naszą betlejemską makietę. O, zostaniemy tu. Początek XIII wieku. Jan Bernardone, zwany Francuzikiem przez rodziców, czyli święty Franciszek. Stąd Franciszek, bo Francuzik, choć tak naprawdę nazywał się Jan. Żeby było ciekawiej, to na jego mamę mówili Kwoka. Miał być kupcem. Dziś byśmy powiedzieli pracować w korporacji. Tata już miał dla niego karierę kupiecką, ale Franciszek nie bardzo chciał. W końcu posłuchał Jezusa, zmienił swoje życie i przez to zmienił Kościół.
Tak przez przypadek. Założył zakon braci mniejszych i to właśnie on jako pierwszy zbudował betlejkę, bo tak na Śląsku mówimy na szopkę, na stajenkę, na tą artystyczną instalację, którą budujemy w kościołach. A może i w domach. Zachęcam do tego. Jeśli ktoś nie ma możliwości, no to może budować szopkę z nami. Codziennie będziemy dokładali jedną postać. Wszystkie można zobaczyć na naszej stronie internetowej. Zapraszamy do tego, by tym postaciom wymyślać jakiś fajny, krótki życiorys. W tej konwencji, która już jest, niektóre postacie już mają, można przysłać te swoje opowiastki do mnie. Mail jest podany w opisie do filmu. Można też ułożyć całą swoją historię. Można ją nagrać i przysłać filmik, można opisać. Wtedy stworzymy na naszej stronie internetowej osobną podstronę, osobną historię z opowiastkami do postaci, które wędrują do Betlejem. Zachęcamy, adwent zaczęty, oby fajnie i przygodowo przeżyty. Codziennie kolejna postać, codziennie kolejny odcinek przygody. No to do zobaczenia, do jutra.